Witam Was serdecznie dzisiaj znowu po małych zakupach. Nie są to ani ryby, nie są to ani krewetki, ani też ślimaki. Jestem ciekaw, czy ktoś z Was zgadnie, co to za mieszkańcy, no bo nic z tych takich bardziej popularnych. Dodatkowo kupiłem też w końcu mm, pokrywki na mm, zbiorniki, co prawda nie na wszystkie jeszcze. Przez te upały troszeczkę tutaj wilgoć poszła do góry. Nie ma jeszcze tragedii, ale trzeba to było w końcu kupić. Tak wiem, o upałach już dawno temu zapomnieliśmy, ale filmu wcześniej specjalnie nie publikowałem. A dlaczego? No to dowiecie się właśnie z tego filmu, oglądając dalej. Szybki też się przydadzą, no bo jak część z Was wie, nie ogrzewam tych swoich zbiorników. Idzie zima, to na pewno ta temperatura w zbiorniku, dzięki temu, że one będą zakryte, będzie troszeczkę wyższa. Jestem bardzo ciekaw tego, co tutaj znajdę w tej paczce, bo no, od dawna przygotowywałem się do tego. Od dawna miałem zachcioła takiego, żeby kupić tych mieszkańców, te, te zwierzęta, ale jakoś tak no, po prostu ich nie kupiłem. Sprawdźmy tą paczkę. Dość gadania. Są, zobaczcie tylko. Wszystkie przeżyły podróż, z czego jestem bardzo zadowolony. Piękny, niebieskawy kolorek. Zwierzaki, które kupiłem, to mini raczki. Ciekaw jestem, czy ktoś z Was zgadł. Mini raczki to widzę, że te akurat są w takiej wpadające w kolor niebieski. Ciekaw jestem, czy w tym niebieskim akurat też zostaną u mnie w zbiorniku. Raczki kupiłem w ilości dziesięciu sztuk. Mam nadzieję, że uda mi się je rozmnożyć. Dobra, bierzemy się za aklimatyzację tego wszystkiego. Myślałem, gdzie by włożyć te maluchy i wybór padł mój na tą setkę, którą mamy tutaj. Zbiornik chyba, przy którym najczęściej siedzę i oglądam. Myślałem też nad tą dwusetką, żeby tutaj je wrzucić, ale to mówię, no jak wrzucę je do tej dwusetki, no to może być tak, że prędko ich nie zobaczę, bo te raki zanim dorosną, one są malutkie, jeszcze tam dwa, trzy razy większe będą jak są. Zanim dorosną, to mogę ich prędko nie zobaczyć, a zależy mi też właśnie, żeby je było widać, że moje dzieciaki je widziały, żeby one też się cieszą na to, że zostaną tego typu stworzonka tutaj do mnie dokupione. Raki są półtorej dnia już w tych butelkach, tak więc parametry wody, w których one mieszkały i w których, które są w tej butelce, mogły się już dość mocno zmienić od tego, jakie są u mnie w zbiorniku, dlatego zanim je wprowadzę do siebie, to zrobię im porządną aklimatyzację. Pojemniczek, do którego wlejemy zaraz raczki. Chociaż nie wiem, czy on nie jest za duży, jak dla mm, Nie wiem, czy on nie jest za duży. Jak wleję tą wodę, to te raki będą szorały bardzo po dnie. Mm, dlatego może tak, mm, tamten pojemnik jest za duży. Najpierw włożę je do tego pojemnika i z tego pojemnika po prostu ten pojemnik włożę do, do tego. I no, muszę jeszcze lecieć do sklepu, to powoli będzie tutaj zbiorniczek się aklimatyzował, a jak wrócę, no to po prostu yy, będę mógł już je przełożyć do zbiornika, już wszystko będzie pewnie do tego czasu gotowe. Policzone jest ich dziesięć, czyli dokładnie tyle, ile ich miało tutaj być. dziesięć sztuk pięknie wyglądających, wpadających w niebieski. Zobaczcie tylko, jakie śliczności. Część z nich nie jest tak mocno wybarwiona. Mam nadzieję, że jednak yy, większość z nich uda mi się trzymać w tym odcieniu niebieskim. Zresztą, no, jak sami wiecie, zbiorników u mnie nie brakuje. Mogę się bawić w, w przekładanie ich, w to, żeby je jakoś próbować później sobie selekcjonować. I tak, aklimatyzację będę robił w ten sposób. Wężyk, przykleję, przyczepię go do akwarium za pomocą klamry. Pojemnik, on nie jest za duży. I jak widzicie, tej wody tu, z której on przyszedł, już jest dość sporo w tym pojemniku. Na razie zostawię tak jak jest, będzie woda się dolewała do tego. W momencie, kiedy tej wody będzie dużo, to wtedy wodę uleję i znowu poczekam, aż się napełni. Znowu uleję, znowu poczekam, aż się napełni, aż po jakimś czasie w końcu mm, całkowicie tutaj woda się zmiesza z tą, która jest w zbiorniku. Żeby to było, ta woda mi łatwiej tutaj nie kapała tak szybko, no to na końcu robię małą pętelkę i teraz zobaczcie, mogę samemu sobie dostosować prędkość, z jaką woda będzie kapać. A myślę, że już wystarczy. Aklimatyzacja trwała ponad godzinę, albo i nawet troszeczkę dłużej. Myślę, że czas najwyższy, żeby wyłapać wszystkie raczki i przerzucić je do nowego domu.
Three thousand years later.
Przyszedłem wcześniej, mówię, nagram coś dla Was, ale chyba sąsiedzi mają inny pomysł na dzisiejszy poranek. Dzisiaj, jak widzicie, jestem bardzo wcześnie, bo jeszcze nic się mnie nie świeci. Mówię, ponagrywam, no ale sąsiedzi mają remont i nie wiem, czy dam radę w ogóle cokolwiek złapać, jakieś ujęcia. Zapomniałem już o tym. W tym tygodniu jestem po raz pierwszy, bo no nie miałem kiedy, przyszedłem tylko i wyłącznie na chwilę. Zepsuł mi się filtr, zobaczcie tylko. Pokażę Wam moją prowizorkę. O! Wężyk i napowietrzacz. Zepsuł mi się filtr, padł mi tam z tyłu. Powiem Wam, że masakra po wyciąganie tych wszystkich kuleczek z tamtego to trochę mi zajęło. Przy okazji połamałem całe te końcówki, które tam były. Musiałem je później po, pokleić. To nie wiem, czy się jeszcze do czegoś nada. Próbuję dosztukować jakiś inny filtr, ale nie pasuje mi. No nic, będę się bawił później. Na razie muszą bo bąble. Ciekawe, czy uda mi się taki kupić jeszcze, żeby pasował tam idealnie. No nic. Raczej takiego już nie dostanę. Będę musiał dosztukować coś innego. Ten idzie do kosza. Na razie muszą być bąble. Myślę, że krewetkom to nie będzie przeszkadzać, że takie coś też im wystarczy. Ale wiecie co, jak inni hałasują, to nawet yy, dobrze, bo ja też mogę pohałasować i nikt nie będzie miał do mnie pretensji. Ale zanim zacznę cokolwiek robić, to powłączajmy światło. O, ciekawe, czy ich słyszycie. Z światłem muszę pamiętać. Ostatnio jak włączyłem, to zostawiłem światło tutaj powłączane i świeciło się przez tydzień czasu ponad. Świeciło się ponad tydzień i mówię, kurde, co ta rotalla taka pięknie wybarwiona, ona tak ładnie wygląda. Te kolory i w ogóle te listki takie mm, żyzne. A to właśnie dlatego, że się świeciło yy, światło cały czas. Tu jest dwutlenek węgla yy, i od czasu do czasu naleję yy, nawozów. Teraz jest okres zimowy, także jest temperatura troszkę niższa i nawozu tutaj więcej idzie. No i bardziej ucierpiał ten zbiornik, bo tutaj się dziwiłem znowuż, że te liście mi się zaczynają robić takie, spróbuję Wam to złapać, takie, no tracą kolor. Zaczynają się robić coraz to jaśniejsze. A one się robiły coraz to jaśniejsze właśnie z uwagi na to, no wyostrzy się. Brakowało im pokarmu, za dużo światła.
No nic, włożymy je z powrotem. Niech sobie rosną. Zbiornik za zarasta. Już muszę wziąć, przyciąć mm, mech, bo mi się nie podoba, jest go za dużo teraz. I bardzo dostała też po tyłku trawa. Echinodorus, zobaczcie. Już zaczął ładnie się rozrastać, już pewnie tam gdzieś chycił pod spodem te yy, yy, kapsułki, już tam gdzieś doszedł do tego pokarmu, przez to, ale przez ten tydzień światła yy, zaczął również żółknąć. Zresztą zrobił się nawet czerwony, bo rośliny w momencie, kiedy właśnie mają za dużo światła, a mają w miarę pokarmu, no to wtedy robią się czerwone, tak jak tutaj. Zobaczcie tylko. Wybarwiła mi się Limnophila sessilifolia. Roślina, która jest zielona, ona się zaczęła mi tak samo wybarwiać na czerwono. Przez to, że było za dużo światła. O, rzęsa, kurde ta rzęsa. Jak ją widzę, to muszę. Silniejsze ode mnie. A ja pohasuję, bo przytnę sobie drewno do tego zbiornika. Myślę, że będzie dość ciekawie wyglądać w ten sposób, jak uda mi się założyć go tak, jak tam w mojej głowie to siedzi. Mazak. Bąble wyłączę na chwilę, bo nie wiem, czy mnie będziecie słyszeli. Zresztą to przeszkadza. Wiem, że część z Was nie lubi. Jedne bąble i drugie bąble. Tu mam takie, taką większą, większą maszynkę. Elegancko. Sprawdzimy jeszcze, czy pokrywa się zamknie. Zamyka i wszystko się mieści. Jak zawsze chcę krzywe te patyki, to teraz by mi się przydały proste.
O, idealnie. Akurat taki jak chcę, tylko nie wiem, czy mi się uda go poobcinać, bo piłkę mam taką, jak widzicie. No nic, jak nie spróbuję, to się nie dowiem. Oczywiście muszę, będę uważać, tak żeby się nie poobcinać przy tym dodatkowo. Chciałbym, żeby te końce były proste, dlatego je poobcinam. Kora, żeby się nie psuła. No jest to mały zbiornik, no to korę wolę obedrzeć. Gdyby to był duży zbiornik, to bym tej, tą korę zostawił. dziewięć tu mamy i tu ciach. Jak się nie ma odpowiednich narzędzi, to nawet takie proste rzeczy ciężko idą. No nic, ale ucięte. Myślę, że tyle, ile udało mi się tego naciąć, będzie wystarczająco. A teraz, no cóż, sąsiedzi przestali wiercić, tak więc myślę, że mogę yy, zacząć temat, który chciałem od samego początku na dzisiaj. Chyba sąsiedzi prędko nie przestaną, także posprzątam i, i będę robił swoje. Będę próbował zmieścić się, zmieścić się pomiędzy cyklami wiercenia. Pokrywki zakupiłem trzy, jedną tutaj, potem ten zbiornik jest od tej ściany zewnętrznej i zimą tu jest bardzo zimno. Jestem ciekaw, ile będzie różnicy temperatury pomiędzy tymi dwoma zbiornikami. Ten jest całkiem odkryty, a ten będzie zakryty, zobaczymy. On mocno paruje i no myślę, że jednak ze stopień albo dwa będzie różnicy pomiędzy tymi zbiornikami. Mam taką nadzieję. Drugą musiałem zakupić pokrywkę tutaj, bo się boję o te lampy. Boję się, bo one nie są... Fajnie one się sprawdzają, rośliny tutaj rosną w tym zbiorniku, ale te oświetlenie, ono nie jest przeznaczone do yy, akwarium. Boję się, że w końcu przez to, że tam woda paruje na nie, przestaną świecić. Albo co gorsza, wpadną mi do środka i mm, będzie nieszczęście. Zresztą jedną lampę już zanurzyłem, na szczęście tylko lekko mnie poterpało, yy, nie stało się nic złego, rybom też nic nie było. No i trzecia pokrywa tutaj, tutaj też tak testowo, bo o, ona teraz zawsze mi wpada tutaj. Yy, trzecią pokrywę testowo chcę zobaczyć tu nad tym zbiornikiem, ile ona da. Ona jest tutaj, jest duży prześwit i tam jest duży prześwit. Jestem ciekaw, czy w ten sposób to coś da również, jeżeli chodzi o temperaturę, no bo wtedy by mi było dużo łatwiej to zamontować, bo na przykład tutaj ten zbiornik, to też bym wtedy mógł sobie pokrywę dać. Tu mam yy, tą, ten wspornik, myślałem, żeby go wyrywać, ale mówię, zostawię. Yy, na takie coś by mi się akurat przydał. Tutaj zamówiłem też dlatego, bo się boję również, mam tą samą lampę, boję się, że ona mi wpadnie, bo właśnie tutaj mi się zamoczyła i tutaj właśnie poczułem ten prąd, jak po mnie idzie.
Na pierwszy rzut oka nieraz się pomyliłem, bo małe raki wyglądają bardzo podobnie do krewetek. Wszystkie raki wrzuciłem do tego jednego zbiornika też z tego powodu, że zastanawiałem się, czy one będą współżyć z krewetkami, czy będą na nie polować, czy też yy, populacja tych krewetek mi zmaleje przez to, że na przykład będą polować na małe krewetki. Byłem ciekaw. No, po kilku miesiącach, już mam cztery pięć miesięcy te raki u siebie, mogę stwierdzić, że nie zauważyłem żadnej różnicy. Nie widzę, żeby tych krewetek było mniej, nie widzę również, żeby raki na nie polowały w jakikolwiek sposób. No przynajmniej przez to, co obserwuję, co tutaj siedzę przy tych zbiornikach, nie, za, nie udało mi się zaobserwować, żeby jakakolwiek agresja od strony tych raków była. Raszki dorosłe, są one dorosłe, są tak dwa, trzy razy większe od krewetek. Na dobrą sprawę nie wiem, ile ich w tym zbiorniku jest, bo tak jak mówię, one wszystkie tam są pochowane, ciężko jest je zobaczyć. Jak wychodzą, to cztery najwięcej mi się udało je zobaczyć. Udało mi się już doczekać pierwszych maluchów. Hmm, ile tych maluchów przeżyje, to też ciężko mi powiedzieć, bo tak jak mówię, one yy, praktycznie nie widać. Zresztą one małe już typowo wyglądają jak krewetki, bo nie mają tak bardzo rozwiniętych tych łapek i no, przypominają z daleka, jak się popatrzy, te zwykłe krewetki Neocaridina davidi, te takie, co zwykle sprzedawane są jako kundelki, po prostu są oznaczane. Dzisiaj mam zamiar zapolować na taraki, które tam są i przyciąć ten zbiornik, no bo zobaczcie, on jest mocno zarośnięty i no przez to też nie widzę tych krewetek, tych raków, tak jakbym chciał widzieć. Ostatnio już wziąłem tutaj z tej strony, powyrywałem mm, kryptokorynę. Na pierwszym planie hydrokotyle tak samo już praktycznie całe wyleciało, no ale muszę jeszcze ym, tutaj u góry powycinać i troszeczkę może zrobię im jakąś grotę tutaj. One lubią siedzieć pochowane w tych jaskiniach. Może jak będą miały tutaj gdzieś na wierzchu jakąś jaskinię taką, mm, którą będę mógł obserwować, to częściej będę je widział. Dodatkowo wpadłem jeszcze na jeden pomysł, bo chcę przekładać te raki już do innych zbiorników. Wezmę, wrzucę tam pułapkę na ślimaki. Dawno już nie używałem tej pułapki. Wrzucę pułapkę i akurat teraz jest wcześniej, bo dzisiaj mam po południu. Jest dziesiąta, rzadko kiedy tak rano tu jestem wśród, wśród swoich zbiorników. Yy, I weźmę, wezmę, wezmę, wrzucę krewetę, tą pułapkę, a jak wrócę o dziesiątej z powrotem tutaj do yy, ryb, no to wtedy yy, zobaczę, co się złapało i będę mógł posegregować jakoś tam, porozdzielać po tych innych zbiornikach. Gdzieś mi cięło tą pułapkę, którą szukałem, ale przegrzebałem dosłownie wszystko. Zobaczcie, jak wszystko yy, przewróciłem do góry nogami. No, pożytek taki z tego, że przynajmniej mam w miarę posegregowane, poukładane wszystko tutaj na tych moich półeczkach. Yy, I no trudno, znalazłem, musiałem sobie radzić inaczej, znalazłem inną pułapkę. Raków na to nie złapię, ale no, Ślimaków jest całkiem sporo. Zrobiłem też kryjówkę dla raków. Wiem, ona nie jest jakaś taka mm, zbyt ładna, ale myślę, że spełni swoją funkcję. Jestem ciekaw zresztą, czy tam będą siedziały te raki, czy też nie. Jak na razie wszystkie siedzą tutaj skupione w tych y, kamieniach, co tu są. Mm, przez weekend, jak byłem z dzieciakami, to bardzo im się podobało, zwłaszcza jak udało się złapać takiego na rękę i mogły zobaczyć jeszcze, jak mu przeszedł na rękę. Raki o dziwo się nie bały tego, tylko po prostu jak delikatnie do nich podchodziłem, to brały moją rękę jako, no pewnie podłoże po prostu, po którym chodzą. Nawet jak wyciągnąłem je z wody, to nie uciekały jakoś szczególnie. Ślimaków się nazbierało, mogę dzięki temu zredukować sporą ich ilość. Zależy mi na tym, żeby wyciągnąć, wyzbyć się tych ślimaków, dlatego że mm, mam tutaj już trzeci miot raków. Z dzieciakami właśnie przez weekend, jak oglądałem, zaglądałem do akwarium, to znalazłem tyci raczki, takie wyglądające jak krewetka, tylko no jednak troszeczkę się różnią. Yy, troszeczkę większe, takie czteromilimetrowe i no takie, które miały już yy, pół centymetra. Tak więc no kilka miotów tutaj jest, no to przypuszczam, że kilka tych samiczek musiało przeżyć. Ślimaki wlatują, niestety one są rywalizacją dla raków, jeżeli chodzi o pożywienie, a wolę, żeby w chwili obecnej raki tutaj miały co jeść. Przy okazji pokażę Wam, co mam tutaj. Zobaczcie, przygotowany materiał do następnego akwarium. Następne akwarium założymy na substracie, inaczej niż jak większość tych moich. I będziemy do niego dozować dwutlenek węgla, ale nie taki zwykły, tylko taki z takiej nowoczesnej, wypasionej bimbrowni. Jak sądzicie, taka ilość ślimaków mogła wpłynąć na to, że mniej było raków? Niestety, jeżeli nie wyławiamy ich często, no robić to możemy łatwo, wystarczy liścia włożyć sałatę od czasu do czasu, no to później tak się dzieje. I pułapka chlub z powrotem. Akwarium jest już też bardzo mocno przerośnięte, tak więc je przy okazji przytnę. Będzie też lepsza mm, widoczność w środku, będę mógł łatwiej zaobserwować te raki.
No, zbiornik przycięty, teraz będzie dużo lepiej, lepsze możliwości oglądania tych raczków. Jeszcze zapomniałem odkręcić lampę, bo zawsze jak coś robię przy zbiorniku, to je przekręcam tak, żeby nie świeciły mi w obiektyw lampę i żeby mnie nie raziły po oczach, tak jak to teraz zrobiły. Yy, uwielbiam Ludwigię. Malowniczo mieni się w każdym kolorze. Pięknie wygląda teraz zbiornik. Nawet za dużo tych roślin tam jeszcze wepchnąłem, ale no, wiecie jak ja mam. Mm. O, rak się dorwał do, do pokarmu. Zobaczcie. Wlazł do pułapki i przegania wszystkie krewetki. I jak się nie mylę, to jest samiec, bo zobaczcie, nie wiem, czy mi się uda złapać. On ma bardzo duże te szczypce w porównaniu do swojego ciała. Prawie coś tam złapał. Czyli jednak poluje również na drugą krewetkę. Łapie krewetki. Ale jak widzicie, robi to na tyle nieudolnie, że tych krewetek i tak tutaj mimo wszystko jest pełno. Zobaczcie, co ostatnio kupiłem. Liofilizowane robaki. Niby nie tracą swoich właściwości, czyli są tak mm, pożywne jak żywe robale. Yy, ryby, z tego co widzę, bardzo je lubią i myślę, że też będą dobrym rozwiązaniem do dokarmienia tych moich raków. Są trochę za duże jak dla moich ryb, ale biorę to, tnę na mniejsze kawałki i mam do kilku zbiorników. Prawda, że lepiej? Godzinka czy dwie pracy i gotowe. Rośliny już posadziłem dwa czy trzy dni temu, one już teraz fajnie zaczynają się prostować. Tak podsumowując, raczki nadają się do zbiorników ogólnych, tak jak tutaj widzicie u mnie. One no, będą próbowały atakować te ryby. Chociaż ryby wątpię, żeby one złapały takiego gupika, nawet mimo tego, że ja mam małe te gupiki, bo to są endlerki, wątpię, żeby któregokolwiek złapało. Może, który, jeżeli byłby on chory, taka ryba, no to wtedy jest szansa, że ten rak, temu rakowi uda się złapać ją. A tak, no to sami widzieliście, że rak był w zamknięciu, w jednej klatce razem z krewetką i tak mimo wszystko nie dał rady jej złapać. P H dla raków w granicach sześć i pół siedem i pół są wszystkożerne, tak więc będą stanowią idealne uzupełnienie ekipy czyszczącej. Bardzo ciekawe, lubię je obserwować, lubię przesiadywać tutaj i obserwować, jak one się skradają tutaj po tych szybach. Trzeba zapewnić im bardzo dużo kryjówek. Tutaj mimo tego, że tam jest sporo tych kamieni i tam jest gdzie się chować, to myślę, że tych kryjówek jest zbyt mało. Muszę wziąć i pokombinować. No to mi się nie podoba, nie może być coś takiego jak tutaj, ale muszę pokombinować nad jakimiś kryjówkami i tamte kryjówki im gdzieś z tyłu zrobić, albo po prostu wyłowię stąd raki, żeby tutaj zostało ich tylko i wyłącznie kilka i zrobię im osobny zbiorniczek, bo myślę, że warto im poświęcić cały jeden osobny zbiornik.